Nazywam się Miłosz Kluszczyński, jestem właścicielem firmy Auto-Barn Nawigacje Rolnicze. Z marką FJDynamics współpracuję już od prawie 5 lat. A FJD jest marką premium, marką, która robi naprawdę świetną robotę i widać po tych ludziach siłę tej firmy, jak ona się rozwija, jak idzie do przodu. Dzięki temu w nas jest siła i dzięki temu nasi rolnicy są w stanie pracować spokojnie, są w stanie dostać odpowiedni serwis, odpowiednie wsparcie techniczne. To zaufanie rolników, to, że nas zaczynali polecać, zaczynali mówić, że to naprawdę działa i za takie pieniądze możesz mieć coś super, no to to była już naprawdę nagroda. Jak coś robimy, to sobie mówimy, róbmy to tak, jakbyśmy to robili dla siebie. Róbmy, obsłużmy klienta tak, jakbyśmy chcieli być obsłużeni. Odbierz telefon w ten sposób, jakbyś ty chciał być potraktowany, jeśli masz jakiś problem z jakimś produktem. Tworzymy między sobą taką, może nie więź, ale relację, gdzie on się nie boi do mnie zadzwonić, jeśli ma jakiś problem. Może mieć tych pytań w ciągu dnia 10 i on wie, że dzwoniąc do mnie nie usłyszy markotnego głosu, tylko zawsze wie, że odbiorę, no co tam Marek potrzebujesz jeszcze. No i tyle, albo aż tyle. Wszystko, co potrzebne do zamontowania nawigacji, wszystko, co potrzebne, żeby nie poddać się na montażu, zrobić to dobrze, porządnie i wychodzimy z takim założeniem, żeby zrobić to tak jak u siebie.